Kolejny nasz finalista to niezaprzeczalnie człowiek sukcesu, bowiem na jego koncie jest już wiele zwycięstw, głównie matematycznych. W tym roku natomiast został laureatem Ogólnopolskiego Konkursu Matematycznego ALFIK oraz finalistą wojewódzkich konkursów matematyki i fizyki. Od kiedy interesują Cię przedmioty ścisłe i skąd zainteresowanie do nich?
Przedmioty ścisłe interesują mnie, od kiedy pamiętam. Zawsze lubiłem matematykę.
Odniosłeś już wiele sukcesów, także na skalę międzynarodową. Które z nich najbardziej wspominasz?
Największym moim sukcesem było trzecie miejsce w Paryżu w Międzynarodowych Mistrzostwach w Grach Matematycznych i Logicznych.
W jaki sposób przygotowywałeś się do konkursów, na przykład do tegorocznego Alfika? Czy ktoś Ci w tym pomagał?
W szczególny sposób się nie przygotowywałem. Chodzę na kółko matematyczne z panią Karoliną Worobą.
Czy wiążesz swoją przyszłość z matematyką lub masz jakieś inne zainteresowania?
Oczywiście lubię matematykę i mam nadzieję, że w przyszłości będę jakoś związany z matematyką.
Oprócz Magdy, Kamila i Rafała w konkursach wojewódzkich odnieśli sukcesy Katarzyna Błażejczak, Ewelina Bilska, Joanna Genderka, Sara Górna, Patrycja Wyciszkiewicz, Jacek Wachowiak, Dominik Formaniak oraz Bartosz Klak. Brawo, brawo dla nich! Na pewno staną się w przyszłości wybitnymi specjalistami. A kto wie, może noblistami. Ach, pięknie byłoby mieć absolwenta noblistę. W gimnazjum imienia polskich noblistów są też młodzi przyrodnicy, miłośnicy natury, czyli ci, którzy na jej łonie spędziliby całe życie, zaszywszy się w jakimś szałasie, wsłuchani w ćwierkanie kruka. Spójrzmy na nich. Tak, na pewno zaskoczą świat odkryciem na przykład jakiegoś nieznanego gatunku żaby, Scholaris pospolitis. Nie próżnowali gimnazjaliści w tym roku. Wystarczy przypomnieć sobie różnego rodzaju konkursy, w tym ja wobec życia i twórczości Jana Pawła II, w którym wykazali się wiedzą o papieżu Polaku i recytowali jego utwory.
Lecz zdumiewa się człowiek. Kiedyś temu zdumieniu nadano imię Adam. Zatrzymaj się. We mnie jest miejsce spotkania z przedwiecznym Słowem. Jeśli chcesz znaleźć źródło, musisz iść do góry, pod prąd. Gdzie jesteś źródło? Cisza.
Dlaczego milczysz? Jakże starannie ukryłeś tajemnicę twego początku. Pozwól mi wargi umoczyć w źródlanej wodzie, odczuć świeżość.
Ach, ta miłość to kolejne pole do popisu dla młodych recytatorów.
Listki leciały w błękicie aż na jezioro ze skały, gdziem siedział. I wiesz, co listek ostatni powiedział? Luba, że jeszcze kochasz mnie nad życie.
Iść za wrócone życie podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyznę łono, tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitym, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świerzop gryka jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała, a wszystko przepasane jakby wstęgą, miedzą zieloną.
Konkurs o polskich noblistach i wiele, wiele innych. Pamiętam, jak byłem młody, jako czterolatek przeczytałem całą encyklopedię i moje IQ wynosiło 180. Wygrywałem w wielu konkursach, do czasu, kiedy w walce ze mną stanął sam Albert Einstein. Ale cóż, nie mówmy o mojej skromnej osobie. Pamiętajmy, że przez inwestowanie w swoją wiedzę przyczyniacie się do wzrostu poziomu inteligencji społeczeństwa, tak zagrożonego przez śmietnik cyberprzestrzeni. Tak, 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 tak. Tak więc, młodzi nobliści, uczcie się i rozwijajcie. Świat was potrzebuje. Tak więc, młodzi nobliści, uczcie się i rozwijajcie. Świat was potrzebuje.
Dziękujemy panu bardzo za wyczerpujące opinie na temat naszych uczniów i poprowadzenie programu.
Cała przyjemność po mojej stronie. To takie budujące widzieć tak zdolną młodzież.
Zapraszamy na kronikę sportową, którą poprowadzą Marta Janiec oraz Marianna Rosiak.
Witamy wszystkich serdecznie.
Witają się z Wami Marta Janiec Nasi uczniowie mogą się pochwalić następującymi osiągnięciami sportowymi.
i Marianna Rosiak. 28 kwietnia chłopcy w rozgrywkach piłki nożnej zajęli pierwsze miejsce w powiecie, natomiast 6 maja trzecie miejsce w rejonie.
11 maja chłopcy zajęli pierwsze miejsce w drużynowych eliminacjach wojewódzkich w Ogólnopolskiej Lidze Gimnazjum w Bóle, po czym awansowali do Mistrzostw Polski, gdzie wywalczyli miejsce pierwsze.
13 maja odbyły się indywidualne mistrzostwa w powiecie lekkoatletyki. Oto nasi sportowcy, którzy stanęli na podium w poszczególnych konkurencjach.
Bieg na 100 metrów. Miejsce pierwsze zajęli Karolina Wołodkiewicz i Michał Domagała, natomiast drugie Igor Górny.
Bieg na 1000 metrów. Na najwyższym stopniu podium stanęli Dominika Dębska i Jakub Matyjewicz.
Bieg na 300 metrów. Wyciszkiewicz Patrycja i Szymon Górny również zajęli miejsce pierwsze.
Pchnięcie kulą. Najlepszy wynik miała Beata Waligóra, natomiast miejsce drugie zajął Waldemar Wyżykiewicz.
Skok wzwyż. Miejsce pierwsze zajęła Rosza Roxana i Dawid Pieprzyk.
Skok w dal. Miejsce pierwsze przypadło Jolancie Tomaszewskiej, natomiast drugie Krystianowi Krawczykowi. 18 maja miało miejsce indywidualne mistrzostwa lekkoatletyki w rejonie i tak. Bieg na 100 metrów Wołodkiewicz Karolina wywalczyła miejsce drugie.
Bieg na 300 metrów. Pierwsze miejsce zajęli Szymon Górny i Patrycja Wyciszkiewicz.
Bieg na 1000 metrów drugie miejsce wywalczył Matyjewicz Jakub. Skok w dal na najwyższym stopniu podium stanęła Jolanta Tomaszewska.
25 maja odbył się wojewódzki finał w lekkoatletyce w sztafecie szwedzkiej. Zarówno dziewczęta, jak i chłopcy zajęli pierwsze miejsce. W biegu na 300 metrów pierwsze miejsce zajęli Szymon Górny i Patrycja Wyciszkiewicz.
Od 27 do 30 maja trwał 48. finał ogólnopolski w konkursie wiedzy morskiej pod nazwą Polska Marynarka Wojenna, a historia Wybrzeża Polskiego. Nasz zespół zajął pierwsze miejsce.
Na przełomie maja i czerwca miał miejsce finał Trzech Orlików w piłce nożnej chłopców. 31 maja wywalczyli oni drugie miejsce w Śremie, 10 czerwca w Książu Wielkopolskim zajęli pierwsze miejsce, natomiast 21 czerwca w Dolsku zajęli miejsce drugie. W klasyfikacji ogólnej wywalczyliśmy drugie miejsce.
10 czerwca miał miejsce ogólnopolski finał w sztafecie szwedzkiej Wene Cup Samsung Łódź 2010. Dziewczęta w składzie Ewelina Bilska, Dorota Urbaniak, Karolina Wołodkiewicz i Patrycja Wyciszkiewicz osiągnęły wielki sukces, zajmując drugie miejsce, natomiast chłopcy w składzie Michał Domagała, Igor Górny, Szymon Górny, Maksymilian Wojciechowski wywalczyli miejsce pierwsze.
2 czerwca odbyły się Mistrzostwa Powiatu Chłopców w piłce plażowej, gdzie nasi przedstawiciele w składzie Michałowski Mateusz i Małaszczuk Michał zdobyli pierwsze miejsce, natomiast w rejonie wywalczyli trzecie.
18 czerwca w Śremie odbyło się podsumowanie roku sportowego 2009-2010. Nasze gimnazjum zajęło drugie miejsce w klasyfikacji łącznej gimnazjum o tytuł Najbardziej usportowiona szkoła w Wielkopolsce.
To już wszystko w tym odcinku. Żegnamy się z Wami gorąco.
A sportowcom naszego gimnazjum życzymy dalszych sukcesów.
Cześć!
Cześć!
Ten rok szkolny szybko minął. Mamy nadzieję, że czas spędzony z nami nie był czasem straconym. Żegnają się z Wami Katarzyna Małkowska,
Marta Jakubowska, a teraz zapraszamy na pogodę, którą poprowadzą
Joanna Nawrot z TVP Opt
i Magdalena Nawrot z TVP PS.
Witamy wszystkich, którzy marzą już o wakacyjnym urlopie i ciekawi są, jaka będzie pogoda. Otóż, pogoda w wakacje będzie bardzo upalna. Dla wszystkich amatorów słonecznych kąpieli mamy dobrą wiadomość. Temperatura powietrza będzie dochodziła nawet do 40 stopni Celsjusza. Będzie można opalać się przez całe 2 miesiące. Natomiast dla właścicieli solariów oznacza to niestety martwy sezon. Radzę zainwestować w chłodziarki. Nie obejdzie się również bez kremów z filtrem i okularów przeciwsłonecznych. A, i nie zapomnijcie o nakryciach głowy. Po co psuć sobie urlop niepotrzebnym udarem?
Tak, to bardzo optymistyczna wersja, ale nie ma się co dziwić. TVP Opt w końcu żyje z opowiadania takich bajek. A prawda jest taka, że lipiec i sierpień będą bardzo chłodne. Maksymalną temperaturę termometry pokażą w ostatnim tygodniu wakacji, a będzie ona wynosiła około 22 stopni Celsjusza. Poza tym przez całe 2 miesiące towarzyszyć nam będą obfite opady deszczu i gwałtowne burze z gradobiciem. Radzę nie ruszać się z domu bez parasola i kaloszy. Wszystkie letnie ubrania najlepiej zamknąć w skrzyni i wynieść na strych.
Takie wizje może roztaczać jedynie TVPPS. Ale cóż się dziwić, skoro żyją z opowiadania takich sensacji. A teraz zapraszam na prognozę pogody prosto z satelity, którą poprowadzi nasz gość specjalny Jarosław Jerzyk.
Witam wszystkich meteoromanów. Tegoroczne wakacje czekają nas słoneczne. Temperatura w lipcu będzie dochodziła nawet do 32 stopni Celsjusza. Na zachodzie pojawić się mogą opady deszczu, ale w małych ilościach. W całym kraju wystąpią lokalne burze oraz trąby powietrzne. Będzie ich więcej niż zwykle, ale proszę się nie martwić. Mamy informację z pewnego źródła, że obiorą sobie nieszkodliwe trasy. To chyba na tyle. Pamiętajmy, że najważniejsze na wakacje jest uśmiech i dobry humor. Wtedy na pewno będą udane. A jak mówi znane przysłowie, nie ma złej pogody. Są tylko złe ubrania. Pamiętajmy o tym, pakując nasze wakacyjne walizki. Tak więc życzymy wszystkim wakacji z pogodą ducha.
I uśmiechu od ucha do ucha.
Oraz pełnego brzucha. Cześć!
Cześć!
To już wszystko z naszej strony i specjalne pozdrowienie dla naszej wychowawczyni Bernadety Garbarczyk.
Oraz dla pani Izabeli Makałowskiej. Zapraszamy wszystkich pierwszo-, drugo- i trzecioklasistów do współpracy z Gimnazjalną Jedynką.
A my żegnamy się z Wami bardzo serdecznie i życzymy ciepłych i spokojnych wakacji.
Cześć!
Trzymaj formę.
Galerię z wydarzeń można oglądać na naszej stronie internetowej www.g1srem.pl. Zapraszamy. Zostańcie z nami. Teraz zapraszamy na wpadki... Nie.
Jeszcze raz.
Bo ją z...
Już? A sportowcom naszego gimnazjum życzymy dalszych sukcesów.
I uśmiechu od ucha do ucha.
Oraz pełnego brzucha.
Dziękujemy panu bardzo za przybycie.
Jeszcze ja mówiłem, zdaje się, że moja rola już skończona.
No to co? No to nie możesz mogłeś powiedzieć.
No, zdaje się, że moja rola już skończona.
Dziękujemy panu bardzo za przybycie.
Kasia, jeszcze nie koniec!
Jezu, ja zapominam już teraz.
Co się ty się patrzysz? Co ty się patrzysz? Ej, co ty się patrzysz? W to duże?
No.
Pchnięcie kulą. Najlepszy wynik miała Beata Waligura, natomiast miejsce drugie zajął Waldemar Wyrzykiewicz.
Nie mogę. <laughs> Wyjdź mi stąd!
Kto?
<laughs> No. Muszę czoło, żeby sobie nie spodziewać.
Czekaj, jak to jest tegoroczne zamknięcie tanecznego pożegnania. A jeszcze to, wycieczka do Londynu przecież.
No. To jeszcze dwa, nie?
Tak.
Jakby nie mogło być od połowy jakąś.
Końcówkę samą.
A końcówki nie można? Co?
Wszystko.
Nie.
Marysia cię zaprasza.
<laughs> Nie, dobra, teraz jeszcze raz i koniec i już się nie będziemy mylić. Co? A sportowcom naszego gimnazjum życzymy dalszych sukcesów. I cześć na końcu.
To są moje rekwizyty.
Twoje? A po co ci?
A ja mam mikrofon?
I cześć na końcu.
Świat was potrzebuje. Przyczyniacie się do wzrostu poziomu inteligencji. Tak, tak, tak. Pamiętajmy, że przez... Tak, tak, tak.
Nie, dobra, teraz jeszcze raz i koniec i już się nie będziemy mylić. I cześć na końcu.
Mam bąka w dupie.
To już wszystko z naszej strony.
<laughs>